Przyjechaliśmy z Warszawy całą dużą grupą. Jesteśmy zaproszeni przez kolegów z Poznania, którzy organizują dla nas tą całą imprezę wspaniałą. Także podziwialiśmy wczoraj parowozy, dzisiaj idziemy również oglądać paradę parowozów i jakby intencją imprezy jest połączenie starej motoryzacji ze starym kolej, kolejami, kolejnictwem.
Rozumiem, że w Wolsztynie jest pan po raz pierwszy.
Pierwszy, po raz pierwszy jestem, no znaczy powiem szczerze, że od wielu lat marzyłem, żeby przyjechać tutaj i w końcu jakby można powiedzieć, że moje marzenie się ziściło w końcu.
Cieszymy się bardzo. Niech pan nam w końcu powie, co jest właściwie pod maską tego pięknego samochodu, jak to się stało, że w ogóle ten samochód pan nabył.
Proszę pana, to jest rower P sześć, dwa tysiące dwieście pojemności, T C, to znaczy dwugaźnikowy. To jest czterocylindrowy silnik rzędowy, sto piętnaście koni mechanicznych. Auto to sprowadziłem z Holandii, dokładnie w Amsterdamie zakupiłem w takim stanie, można powiedzieć, złomowym i remontowałem to autko sam własnoręcznie. Tak wygląda, jak widać.
Czy trudno jest właściwie z utrzymaniem takiego samochodu? Rozumiem, że części to już chyba...
To znaczy powiem szczerze, że jestem miłośnikiem samochodów marki Rover. I to y, y, mam trzy samochody tej marki. Mam P cztery, P sześć i Rovera S D jeden. I y, no w tej chwili, jeżeli chodzi o części, to jest zdecydowanie łatwiej, dlatego że istnieje, istnieją międzynarodowe portale, gdzie można nabywać części, no i kontakty oczywiście z innymi miłośnikami tej marki. No i powiem, że w tej chwili jest o wiele łatwiej z częściami nawet w Polsce do tych samochodów.
A dlaczego akurat wybrał pan tę markę? Czym ta marka przebija inne?
Jeżeli chodzi o wybór, to czysty przypadek. Pierwszy samochód tej marki nabyłem przez zupełny przypadek i jakoś tak mi się to spodobało, że po prostu zostałem przy tym.
Czy ten piękny samochód czasem jest wynajmowany na jakieś, powiedzmy sobie, filmy, imprezy i tak dalej? Czy pan udostępnia ten samochód?
Tylko znajomym, którzy po prostu zażyczą, zażyczą sobie, żeby ich gdzieś tam zawieźć i głównie jeszcze tym, jeżdżę tym starszym modelem Rovera. On jest, znaczy trudno mi powiedzieć, czy ładniejszy, ale jest starszy i chętniej, chętniej tamtym samochodem jednak jeżdżą ludzie do, do ślubu, głównie do ślubu.